Wymienione zostało oświetlenie biblioteki, posadzki oraz kafle w holu zostały odświeżone, wymalowano całą bibliotekę oraz częściowo wyremontowano toalety. Hol upiększyły szkice zabytków miasta Strzegom wykonane przez Zbyszka Jurgielewicza, lokalnego artystę. Przy okazji remontu zmieniono aranżację wnętrza biblioteki oraz przeprowadzono selekcję księgozbioru. Dyrektor biblioteki nie kryła zadowolenia z wykonanych prac.
Bardzo się cieszymy, że ten remont został wykonany. My tutaj już jesteśmy 19 lat i do tej pory nie było właściwie żadnego takiego większego remontu.
To nie wszystko, z czego pracownicy, jak i użytkownicy biblioteki w Strzegomiu mogą być zadowoleni. Placówka zostanie w niedługim czasie wyposażona w nowe komputery.
Bardzo się cieszymy z tego, tym bardziej, że w tym roku zostaliśmy finalistami programu rozwoju bibliotek. Dostaniemy od Billy Gatesa 12 komputerów, dostaniemy laptopa, dostaniemy drukarkę i inne urządzenia potrzebne dla czytelników. Tak, dzięki temu nasza biblioteka właśnie tak wchodzi w XXI wiek.
Strzegomska Biblioteka Publiczna zaprasza również na spotkanie autorskie z ilustratorką bajek dla dzieci Zuzanną Orlińską, które odbędzie się 1 czerwca w Szkole Podstawowej nr 2 o godzinie 11:15. Dodatkową atrakcją będzie kiermasz książek dla dzieci.